Słońce wznosiło się nad zielonymi wzgórzami Nowej Nadziei, małego miasteczka w sercu Minas Gerais, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej. Brukowane uliczki i kolorowe domki tworzyły typowy krajobraz brazylijskiej prowincji, gdzie wszyscy znali się z imienia, a sekrety rzadko pozostawały ukryte na długo. Sebastian Mendonça, mężczyzna o spracowanych dłoniach i głębokim spojrzeniu, był wyjątkiem w tym miejscu. W wieku 60 lat wolał towarzystwo zwierząt ze swojej małej farmy niż mieszkańców miasteczka. Jego posiadłość, farmę Bella Vista, znajdowała się kilka kilometrów od centrum miasta, na żyznej ziemi, która budziła pożądanie wielu, zwłaszcza po ogłoszeniu budowy luksusowego resortu w okolicy. Na centralnym placu kawiarnia pana Antoniego była epicentrum lokalnych plotek. Pani Zulmira, właścicielka jedynej apteki w mieście, jadła śniadanie, rozmawiając żywo z innymi kobietami. Widzieliście dziś rano Sebastiana? Ten człowiek ma coraz dziwniejsze pomysły, skomentowała, poprawiając okulary na pomarszczonej twarzy. Co teraz wymyślił? Zapytała pani Conceição, zawsze chętna do poznania nowinek. Zabrał tego swojego starego konia do kliniki doktora Daniela. Wyobrażacie sobie wydawać pieniądze na zwierzę, które i tak już niedługo padnie? Wykrzyknęła Zulmira, kręcąc głową z dezaprobatą. Doktor Daniel Ribeiro był jedynym weterynarzem w regionie, młodym, świeżo upieczonym absolwentem, który postanowił wrócić do rodzinnego miasta, aby pomóc społeczności. Choć szanowano go za wiedzę, wielu uważało, że jest zbyt idealistyczny, zwłaszcza gdy chodziło o przypadki, które przyjmował. Tego ranka Sebastian przybył do kliniki weterynaryjnej z Gromem, swoim wiernym koniem, który towarzyszył mu od prawie 15 lat. Zwierzę, niegdyś silne i imponujące, teraz ledwo mogło chodzić, wlokąc się z trudem obok swojego pana. Dzień dobry, panie Sebastianie, przywitał się Daniel, obserwując osłabiony stan zwierzęcia. Co się stało z Gromem? Nie jestem pewien, doktorze, odpowiedział Sebastian. Jego głos był głęboki, a wyraz twarzy pełen niepokoju. Zaczęło się 2 tygodnie temu. Stracił apetyt, z każdym dniem jest słabszy. Wczoraj rano znalazłem go leżącego. W stajni ledwo się podniósł. Podczas gdy Daniel badał konia, na zewnątrz kliniki zebrała się mała grupka ciekawskich. Wśród nich był Karol Edward Martiński, znany jako Kadu, najbardziej wpływowy biznesmen w mieście. Właściciel największej sieci supermarketów w regionie i prezes Stowarzyszenia Handlowego, obserwował scenę z ledwo ukrywanym zainteresowaniem. Oto ten stary wariat wydający pieniądze, których nie ma, na tego bezużytecznego konia, skomentował Kadu, zwracając się do Rogera Sampaio, swojego praworęcznego i lokalnego radnego. Już oferowałem mu dobrą sumę za farmę, ale uparty woli żyć w tej nędzy.
Nikt nie wiedział, że za tym pozornie irracjonalnym zachowaniem Sebastian skrywał spryt, którego mało kto mógłby się spodziewać. Podczas gdy kpiące spojrzenia go śledziły, on pozostawał niewzruszony, kierowany podejrzeniami, które rosły z każdym dniem. W klinice dr Daniel przeprowadził serię wstępnych badań Groma. Młody weterynarz zmarszczył brwi, zauważając objawy, które nie pasowały do naturalnej choroby. Panie Sebastianie, muszę przeprowadzić bardziej szczegółowe badania. Zbiorę próbki krwi i przeanalizuję paszę, którą konsumuję. Przyniósł pan, jak prosiłem? Sebastian skinął głową, podając worek z paszą dla zwierzęcia. Jego oczy spotkały się z oczami weterynarza i między nimi zdawała się nawiązać cicha komunikacja. Tymczasem w mieście rozprzestrzeniały się plotki o szaleństwie Sebastiana. W salonie piękności pani Marleny klientki gorliwie dyskutowały na ten temat. Mówią, że rozmawia ze zwierzętami, jakby były ludźmi, skomentowała Solange, manikurzystka. Mój mąż pracował przez jakiś czas na jego farmie i opowiadał, że ten starzec traktuje tego konia lepiej niż wielu ludzi traktuje swoje dzieci. Fernanda Almeida, nauczycielka w szkole miejskiej i jedna z nielicznych osób, które naprawdę znały Sebastiana, stanęła w jego obronie. Pan Sebastian ma ogromne serce. Ten koń to jedyna rodzina, jaką ma od czasu, gdy zmarła jego żona. Gdybym była wami, nie oceniałabym go, nie znając go. Pod wieczór dr Daniel wezwał Sebastiana z powrotem do kliniki. Poważne spojrzenie weterynarza potwierdziło to, co farmer już podejrzewał. Panie Sebastianie, znalazłem ślady substancji toksycznej we krwi Groma. Ktoś powoli go zatruwa. Farmer skinął głową, nie okazując zaskoczenia. Wiedziałem, doktorze. W ciągu ostatnich miesięcy zauważyłem, że ktoś wchodzi na moją posesję, gdy mnie nie ma. Inne ślady, bramy, które zostawiam zamknięte, a znajduję otwarte. Ale dlaczego ktoś miałby to robić? Zapytał Daniel, szczerze zaskoczony. Sebastian spojrzał przez okno, obserwując zachodzące słońce, które malowało niebo na pomarańczowo i czerwono. Doktorze, moja ziemia to jedyna, której brakuje. Do ukończenia projektu resortu. Bez niej nie mogą osiągnąć minimalnej powierzchni wymaganej przez ratusz. Już oferowali mi dużo pieniędzy, ale ta farma to moje życie, moja historia. A teraz próbują zmusić mnie do sprzedaży. Młody weterynarz poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Spokojne miasteczko, które znał, skrywało mroczne interesy i ludzi gotowych na wszystko, aby osiągnąć swoje cele.
Wyleczymy Groma, panie Sebastianie, a w międzyczasie musimy dowiedzieć się, kto za tym wszystkim stoi. Farmer zgodził się, jego determinacja była silniejsza niż kiedykolwiek. Gdy wracał do domu pod rozgwieżdżonym niebem, Sebastian wiedział, że większa bitwa dopiero się zaczyna. Nie przypuszczał jednak, że prawdziwy wróg był bliżej niż się spodziewał, obserwując każdy jego krok i przygotowując następny ruch w tej niebezpiecznej grze. Wieści o zatruciu konia Sebastiana szybko rozeszły się po Nowej Nadziei. To, co wcześniej było powodem do kpin, teraz wywoływało zdumienie i teorii spiskowych w każdym zakątku miasta. Na targu miejskim między straganami z serami i domowymi słodyczami mieszkańcy dyskutowali o sprawie z rosnącym zainteresowaniem. Zawsze uważałem, że to nagłe zainteresowanie farmą Sebastiana jest dziwne, skomentował pan Juvenal, najstarszy handlarz na targu, układając swoje owoce. Ta ziemia jest dobra, ale nigdy nie była tak pożądana, dopóki nie ogłosili tego resortu. Lourdes Pereira, właścicielka lokalnej pensjonatu, podeszła z zatroskaną miną. Naprawdę myślicie, że ktoś byłby zdolny otruć zwierzę, żeby zmusić właściciela do sprzedaży ziemi? To zbyt okrutne. Duże pieniądze potrafią przewrócić w głowie niejednemu, moja droga, odpowiedział Juvenal z mądrością swoich 80 lat. Tymczasem na farmie Bella Vista Sebastian rozpoczął własne śledztwo. Ostrożnymi krokami przemierzał każdy zakątek swojej posiadłości, zauważając szczegóły, które wcześniej mogły umknąć jego uwadze. W stajni, gdzie Grom dochodził do siebie pod intensywną opieką, znalazł ślady butów, które nie były jego, odciśnięte w wilgotnej ziemi przy żłobie zwierząt. Podążając tymi tropami, farmer dotarł do ogrodzenia na tyłach swojej posiadłości. Mały fragment był częściowo zniszczony, tworząc dyskretne przejście między jego farmą a sąsiednią posesją należącą do grupy Martiński Inwestycje, firmy Kaduła. Więc tędy on wchodzi, mruknął Sebastian do siebie, dokładnie oglądając uszkodzone ogrodzenie. Tego samego dnia pod wieczór na farmę przybyła niespodziewana wizyta. Nauczycielka Fernanda Almeida zapukała do drzwi Sebastiana, przynosząc ze sobą nie tylko tradycyjny koszyk słodyczy, który zwykle przygotowywała, ale także cenne informacje. Panie Sebastianie, przepraszam, że przychodzę bez zapowiedzi, powiedziała nerwowo, poprawiając kręcone włosy za uchem. Ale dziś w szkole usłyszałam coś, co, jak sądzę, powinien pan wiedzieć.
Siedząc na prostej werandzie, z aromatem świeżo zaparzonej kawy unoszącym się w powietrzu, Fernanda opowiedziała, że podsłuchała rozmowę między radnym Rogerem Sampaio a Kadu Martińskim po wyjściu z posiedzenia Rady Szkolnej. Mówili o przyspieszeniu jakiegoś procesu, że nie mogą już czekać. Kadu powiedział coś w stylu: jeśli stary nie sprzeda dobrowolnie, to sprzeda pod przymusem. I wspomniał o terminie z zagranicznymi inwestorami, który się kończy. Sebastian wysłuchał wszystkiego w milczeniu. Jego pomarszczona twarz zachowała spokojny wyraz, ale oczy zdradzały burzę w środku. Dziękuję, Fernando. Zawsze byłaś dobrą dziewczyną, nawet gdy byłaś tylko uczennicą w tej wiejskiej szkółce. Nauczycielka uśmiechnęła się czule. Pan był pierwszą osobą, która uwierzyła, że mogę być kimś więcej niż tylko wiejską dziewczyną. Nigdy nie zapomnę popołudni, gdy pożyczał mi pan książki i opowiadał o świecie tam daleko. Zanim rozmowa mogła się kontynuować, hałas ze stajni zwrócił uwagę obojga. Gdy tam dotarli, zastali doktora Daniela, który przybył, aby sprawdzić stan Groma. Przepraszam za wtargnięcie, panie Sebastianie. Drzwi były otwarte i pomyślałem, że lepiej przyjść od razu, wyjaśnił weterynarz, chowając niektóre leki do swojej torby. Przyniosłem bardziej specyficzne leczenie, teraz gdy zidentyfikowaliśmy dokładny rodzaj toksyny. Fernanda przywitała się z Danielem, a wymiana spojrzeń między nimi nie uszła uwadze Sebastiana. Farmer zrozumiał, że tu może być początek sojuszu, którego desperacko potrzebował. Doktorze, Fernanda właśnie przyniosła mi ważne informacje. Myślę, że nadszedł czas, aby porozmawiać o tym, co naprawdę dzieje się w tym mieście. Trójka usiadła w prostej salonie głównego domu, gdzie Sebastian ujawnił swoje podejrzenia i to, co do tej pory odkrył. Doktor Daniel z kolei podzielił się, że inne zwierzęta z sąsiednich farm również wykazywały dziwne objawy, choć mniej poważne niż Grom. Wszystkie dotknięte posesje to właśnie te, w które grupa Martiński jest zainteresowana, podsumował weterynarz, łącząc fakty. Ale potrzebujemy konkretnych dowodów, zastanowiła się Fernanda. Oskarżenia przeciwko najpotężniejszemu człowiekowi w mieście mogą obrócić się przeciwko nam, jeśli nie będziemy mieli dowodów. Sebastian powoli wstał, kierując się do starej drewnianej skrzyni w kącie pokoju. Wyciągnął z niej zakurzone pudełko zawierające pożółkłe dokumenty. Może to nam pomoże, powiedział, kładąc pudełko na stole. To rejestr z czasów, gdy pracowałem jako księgowy w ratuszu, zanim poświęciłem się całkowicie farmie. Są tam dokumenty dotyczące wszystkich transakcji ziemią w regionie przez ostatnie 30 lat.
Fernanda i Daniel spojrzeli na Sebastiana zaskoczeni. To była twarz starego wariata, której nikt w mieście nie znał. Był pan księgowym? Zapytał Daniel, nie dowierzając. Przez 15 lat. Aż zdałem sobie sprawę, że liczby zaczynają ukrywać kłamstwa, których nie chciałem już pomagać ukrywać, odpowiedział farmer z innym blaskiem w oczach. Trójka spędziła następne godziny, przeglądając dokumenty. Około północy Fernanda wykrzyknęła. Spójrzcie na to. Wszystkie te posesje, które teraz są częścią kompleksu resortu, pierwotnie należały do małych rolników. I wszystkie zostały sprzedane po tym, jak zmierzyli się z tajemniczymi problemami, niewyjaśnionymi plagami, skażeniem wody, chorymi zwierzętami, dokładnie jak teraz, mruknął Daniel. Ale co najciekawsze, kontynuowała Fernanda, zanim trafiły do rąk grupy Martiński, wszystkie przeszły przez firmę zwaną Nowak Agrobiznes, która następnie odsprzedawała je z ogromnym zyskiem. Sebastian zmarszczył brwi. Nowak. To nazwisko brzmi znajomo. Po dalszych poszukiwaniach odkryli, że Nowak Agrobiznes był zarejestrowany na nazwisko Pawła Nowaka, nieznanego nikomu. Jednak sprawdzając adres firmy, znaleźli niespodziankę. To adres letniego domu Rogera Sampaio radnego, wykrzyknął Daniel. Moja ciotka czasem tam sprząta. Ostatni element układanki zaczął się składać. To nie tylko Kadu Martiński stał za presją na farmerów, ale także partnerstwo między nim a Rogerem Sampaio, który używał firmy fasadowej do pośredniczenia w transakcjach i ukrywania prawdziwego schematu. Musimy przekazać te informacje odpowiednim władzom, powiedziała Fernanda zdecydowana. To nie będzie takie proste, ostrzegł Sebastian. Roger ma powiązania z lokalnym komisarzem. Potrzebujemy więcej dowodów, czegoś, co ich bezpośrednio obciąży. W tym momencie hałas z zewnątrz przerwał ich rozmowę. Ktoś zbliżał się do farmy w środku nocy. Trójka wymieniła spojrzenia w milczeniu. Sebastian szybkim ruchem zgasił światło w salonie, podczas gdy Daniel wyjrzał ostrożnie przez szczelinę w oknie. To Julio Costa, szepnął weterynarz, rozpoznając zarządcę farmy Kadua. I nie jest sam. Fernanda poczuła dreszcz przebiegający jej po plecach. Noc, która zaczęła się jako zwykła wizyta z wyrazem solidarności, zamieniła się w coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Teraz, otoczeni przez tych, którzy z pewnością nie mieli dobrych zamiarów, trójka zrozumiała, że gra zmieniła się diametralnie.
Ciężkie kroki rozbrzmiewały w nocnej ciszy, gdy Julio Costa i jego dwaj towarzysze przeszukiwali okolice farmy Bella Vista. Wewnątrz głównego domu Sebastian, Fernanda i Daniel pozostawali nieruchomi, chronieni jedynie przez ciemność i ciszę. Oni czegoś szukają, szepnął Daniel, obserwując ruchy intruzów przez szczelinę w oknie. Albo kogoś, dodał Sebastian z spokojem kogoś, kto spodziewał się tego momentu. Prawdopodobnie dowiedzieli się, że prowadzimy śledztwo. Fernanda z sercem bijącym jak młot wpadła na nagły pomysł. Wzięła swój telefon i drżącymi palcami zaczęła nagrywać wtargnięcie. To mogło być konkretnym dowodem, którego potrzebowali, aby zdemaskować schemat Kadua i Rogera. Potrzebujemy planu, szepnęła. Jeśli nas znajdą z tymi dokumentami... Zanim zdążyła dokończyć zdanie, hałas ze stajni przerwał napięcie. Grom, nawet osłabiony, głośno zarżał, jakby chciał ostrzec swojego pana przed zbliżającym się niebezpieczeństwem. Cholera, w stajni jest koń, wykrzyknął jeden z mężczyzn na zewnątrz. Myślałem, że już się nim zajęliśmy. Staruch pewnie się tu gdzieś ukrywa. Sprawdźmy, odpowiedział Julio, kierując się w stronę stajni. Sebastian poczuł, jak krew wrze w jego żyłach. Nie pozwoliłby, aby znowu skrzywdzili Groma. Szybkim ruchem sięgnął po starą strzelbę, którą trzymał nad kominkiem. Rodzinną relikwię, której nigdy nie używał, ale którą przechowywał naładowaną na wszelki wypadek. Panie Sebastianie, nie, szepnęła Fernanda, chwytając go za ramię. To tylko pogorszy naszą sytuację. Mam lepszy pomysł, wtrącił Daniel, sięgając po swój telefon. Zadzwonię do pani Teresy, emerytowanej sędzi, która mieszka na sąsiedniej farmie. Ona wciąż ma duże wpływy w regionalnym sądzie i nienawidzi Kadua Martińskiego od czasu, gdy ten próbował siłą wykupić jej ziemię. Podczas gdy Daniel wykonywał połączenie, szybko wyjaśniając sytuację, intruzi zbliżali się coraz bardziej do głównego domu. Fernanda kontynuowała nagrywanie. Wyraźnie uchwyciła twarze mężczyzn w świetle księżyca. Musimy zyskać czas, powiedział Sebastian. Ja ich rozproszę, a wy dwoje uciekajcie tylnymi drzwiami z dokumentami. Zanim zdążyli zaprotestować, farmer już otworzył tylne drzwi, pozwalając Fernandzie i Danielowi uciec w kierunku małego lasu, który oddzielał farmę od głównej drogi. Z głębokim westchnieniem starszy mężczyzna poprawił kapelusz na głowie i wyszedł przed dom, stawiając czoła intruzom z godnością kogoś, kto nie ma nic do stracenia.
Mogę wam jakoś pomóc, panowie? Zapytał głośno, zaskakując trzech mężczyzn, którzy teraz stali na podwórku. Panie Sebastianie, wykrzyknął Julio, próbując ukryć nerwowość. Przechodziliśmy obok i zobaczyliśmy światła na pańskiej posesji. Przy tylu doniesieniach o kradzieżach w okolicy pomyśleliśmy, że lepiej sprawdzić, czy wszystko w porządku. Farmer uśmiechnął się ironicznie. Ciekawe zbiegi okoliczności, Julio. Akurat wy tak przejmujecie się moim bezpieczeństwem, po tym jak otruliście mojego konia. Twarz Julio natychmiast stwardniała. Nie wiem, o czym pan mówi. Chyba lepiej już pójdziemy, jest już późno. Za późno dla was, odpowiedział Sebastian, zauważając światła kilku samochodów zbliżających się drogą. W mniej niż 15 minut farma Bella Vista była pełna policyjnych radiowozów. Pani Teresa dotrzymała słowa, sprowadzając nie tylko lokalną policję, ale także dwóch prokuratorów z Ministerstwa Sprawiedliwości, którzy byli w mieście, aby zbadać doniesienia o korupcji. Pod światłem reflektorów radiowozów Fernanda i Daniel wrócili z obciążającymi dokumentami. Nauczycielka przekazała swój telefon prokurator Luizie Campos, kobiecie w średnim wieku, znanej z niezłomnej uczciwości, która obejrzała nagranie z wtargnięcia z surowym wyrazem twarzy. Ci mężczyźni są aresztowani za wtargnięcie na posesję, oświadczyła prokurator, podczas gdy jej funkcjonariusze zakładali kajdanki Julio i jego wspólnikom. A co do tych zarzutów sabotażu i zatrucia, przeprowadzimy dokładne śledztwo. Mamy więcej dowodów, wtrącił Daniel, przedstawiając dokumenty, które znaleźli. Jest tu schemat systematycznej presji na farmerów w regionie, zaplanowany przez biznesmena Karola Edwarda Martińskiego i radnego Rogera Sampaio. W ciągu następnych godzin mała farma stała się centrum operacji policyjnej, która wstrząsnęła fundamentami Nowej Nadziei. Inni farmerzy z regionu, dowiedziawszy się o wydarzeniach, zaczęli pojawiać się z własnymi relacjami o zastraszaniu i sabotażu. Następnego ranka mieszkańcy Nowej Nadziei obudzili się do wiadomości o aresztowaniu Kadua Martińskiego i Rogera Sampaio. Lokalna gazeta donosiła na pierwszej stronie: Schemat korupcji i zastraszania zdemaskowany. Biznesmen i radny aresztowani za sabotaż i handel wpływami. Tydzień później sprawa zyskała rozgłos na arenie krajowej. Dziennikarze z dużych mediów tłoczyli się na centralnym placu miasta, przeprowadzając wywiady z mieszkańcami i szukając szczegółów skandalu. Farma Bella Vista, niegdyś obiekt kpin, stała się teraz symbolem oporu i odwagi.
W odbudowanej stajni Grom stopniowo wracał do zdrowia pod troskliwą opieką doktora Daniela, który teraz odwiedzał farmę codziennie, nie tylko jako weterynarz, ale także jako przyjaciel. Fernanda również stała się stałym gościem, dzieląc swój czas między szkołę a długie rozmowy z Sebastianem na werandzie. Pewnego szczególnie przyjemnego popołudnia jesienią, gdy trójka dzieliła się kawą na werandzie, pojawił się pan Juvenal w towarzystwie grupy mieszkańców. Nieśli kosze z jedzeniem, narzędzia i materiały budowlane. Przyszliśmy pomóc odbudować to, co zostało zniszczone, panie Sebastianie, wyjaśnił starszy handlarz. I także przeprosić za to, że tak długo wątpiliśmy w pana. Farmer, wzruszony, skinął głową. Ci sami ludzie, którzy nazywali go to starym wariatem, teraz traktowali go z szacunkiem i podziwem. Ironia nie umknęła jego uwadze. Śledztwo trwało, ujawniając, że schemat Kadua i Rogera był znacznie większy niż przypuszczali. Wielu polityków i biznesmenów z regionu było zamieszanych w spekulacje nieruchomościami, które miały przekształcić żyzne ziemie w luksusowe resorty, ignorując prawa środowiskowe i społeczne. Podczas wydarzenia zorganizowanego przez Stowarzyszenie Producentów Rolnych Sebastian został poproszony o przemówienie. Człowiek, który zawsze unikał tłumów, stanął przed setkami ludzi, wszystkich uważnie słuchających jego słów. Nie jestem bohaterem i nigdy nie chciałem być, zaczął z głosem drżącym od emocji. Jestem tylko człowiekiem, który kocha swoją ziemię i swoją historię. To, co zrobiliśmy, ja, nauczycielka Fernanda i doktor Daniel, to po prostu nie ugięliśmy się przed chciwością. I to jest lekcja, którą musimy pamiętać każdego dnia. Prawda, choćby próbowano ją zakopać, zawsze znajdzie sposób, aby wyjść na światło dzienne. Publiczność wybuchła emocjonalnymi oklaskami. Wśród nich pani Teresa uśmiechała się z dumą. To ona zachęciła do stworzenia stowarzyszenia lata temu, przewidując, że pewnego dnia mali producenci będą musieli się zjednoczyć przeciwko większym interesom. W ciągu następnych miesięcy Nowa Nadzieja przeszła głębokie przemiany. Po upadku skorumpowanego schematu pojawiły się nowe przywództwa. Fernanda kandydowała na burmistrza z platformą skupioną na zrównoważonym rolnictwie rodzinnym i edukacji wiejskiej. Daniel rozszerzył swoją klinikę weterynaryjną, tworząc program bezpłatnych usług dla zwierząt małych producentów. Co do Sebastiana, w końcu uległ naleganiom młodych, aby dzielić się swoją wiedzą. W sobotnie popołudnia farma Bella Vista otwierała swoje drzwi dla dzieci i młodzieży z regionu, które uczyły się o tradycyjnym rolnictwie, szacunku do przyrody i znaczeniu walki o to, co słuszne.
Grom, całkowicie wyleczony, pasł się spokojnie na zielonych polach, czasem w towarzystwie młodych źrebiąt, które teraz również zamieszkiwały farmę. Stary koń stał się swego rodzaju lokalną celebrytą, a wielu odwiedzających przynosiło marchewki i jabłka jako prezenty dla zwierzęcia, którego wytrwałość zainspirowała całą społeczność. Pewnego szczególnego popołudnia, gdy słońce zachodziło, malując niebo na pomarańczowo i złoto, Sebastian usiadł na swojej werandzie z filiżanką kawy, obserwując Fernandę i Daniela, którzy szli trzymając się za ręce między rzędami kawowców. Na jego pomarszczonych ustach pojawił się dyskretny uśmiech. Życie nauczyło go, że ci, którzy szydzą, często są pierwszymi zaskoczonymi, gdy prawda odwraca sytuację. Teraz, otoczony prawdziwymi przyjaciółmi i z bezpieczną ziemią, stary farmer w końcu poczuł, że wygrał swoją najważniejszą bitwę.